Odmień być.
No daj spokój.
Co mi pani sra tu nim pod moim oknem?
Ja, zajebiście.
To jest świr.
W filmie gram babę ze srającym psem. No.
To tylko mogę powiedzieć, że strzygę trawę.
Musisz przyznać, że jak tatuś zrobi dzióbek, to nie ma we wsi.
Dzień Świra to komedia, która już dawno przestała być tylko filmem.
I ciach! Żyletką gumki.
To kultowy portret absurdu codzienności, z którym identyfikuje się niejedno pokolenie Polaków. Jeśli jakimś cudem jeszcze go nie widzieliście, czas nadrobić zaległości.
Może poćwiczymy angielski?
<laughs> No to odmień być.
W dzisiejszym materiale zanurzymy się w świat Marka Koterskiego. Przyjrzymy się bliżej symbolice filmu, odkryjemy kilka zaskakujących ciekawostek z planu, przypomnimy sobie najbardziej pamiętne sceny i cytaty, no i oczywiście przeanalizujemy genialną obsadę oraz miejsca, gdzie kręcono ten film.
E, to jest największa jazda, na jaką się w życiu e, e, zdobyłem e, i najbardziej zakręcony tekst, jaki w życiu napisałem.
Zostańcie z nami do końca i napiszcie w komentarzach, jaki tekst z Dnia Świra jest waszym ulubionym. Zaczynamy! Ale zanim o filmie, warto poświęcić kilka słów Markowi Koterskiemu. To nie tylko reżyser, to człowiek, który jak nikt inny potrafił wejść Polakom do głowy i wyciągnąć z niej cały absurd codziennego życia. Jego filmy trafiają prosto w punkt, obnażają nasze lęki, frustracje i obawy z brutalną szczerością.
Ten film jest niepodobny do żadnego z filmów, które widz oglądał.
Wszyscy w środowisku filmowym wiedzą, że Koterski najpierw pisze tysiąc stron, później stopniowo je redukuje, a łącznie jeden scenariusz pisze kilka lat. Wiedział, że język mówiony jest inny niż pisany, dlatego tak dużą uwagę przykładał do tekstu. Sam przyznał w rozmowie: praca u mnie to jest skrajna trauma, trzeba dać z siebie wszystko. Trzeba zapisać rolę potem, krwią, żółcią, bezwstydem, strachem, złością, buntem przeciw ekshibicji. Na nic innego nie można u mnie liczyć. Jak ktoś chce się, jak to mówią kolarze, ujechać, niech dzwoni do mnie. To jest pewny adres. To właśnie Koterski stworzył Adasia Miałczyńskiego, postać, która na zmianę śmieszy, przeraża i wzrusza. Dzień Świra? Klasyk. Wszyscy jesteśmy Chrystusami, poruszająca spowiedź ojca i syna. Dom wariatów, portret rodzinnych relacji, które, no cóż, wielu z nas zna aż za dobrze. Koterski nie owijał w bawełnę, pokazywał życie takim, jakie jest. Często gorzkie, neurotyczne, ale przez to niesamowicie autentyczne. I może właśnie dlatego jego filmy zostają z nami na długo po napisach końcowych.
Początki. A jak właściwie powstał Dzień Świra? To nie był zwykły film, to była niemal osobista spowiedź Marka Koterskiego. Scenariusz pisał z potrzeby wyrzucenia z siebie frustracji, absurdu i bólu codziennego życia.
A jak ja bym tak nasrał pod pani oknem? Pod panią!
Mówił wprost, że to, co widzimy w filmie, to zlepek jego własnych obserwacji, emocji i doświadczeń, a Adaś Miałczyński to jego alter ego.
Bohaterowi moich filmów jest smutno, natomiast widzom najczęściej jest wesoło.
Co ciekawe, Koterski długo szukał idealnego aktora do głównej roli i w końcu padło na Marka Kondrata. To był strzał w dziesiątkę. Kondrat nie tylko doskonale oddał neurotyczność i wewnętrzne rozdarcie Adasia, ale też nadał postaci ludzką głębię, z którą łatwo się utożsamić. Koterski bardzo dbał o szczegóły. Każdy dialog, każda scena miała swoje znaczenie.
Rób pan swoje i, za, i, i wracasz do swojej roboty, a, a Marek jest z bezsilnością się wpatruje.
Tak Okej, dobra.
Dobra?
Dobra, proszę.
Słynna scena modlitwy naprawdę powstała na bazie jego własnych przemyśleń i rozczarowań. Monotonne rytuały dnia codziennego, absurdalne rozmowy z matką, frustracja w kolejce – to wszystko nie było przesadą. To była Polska początku lat dwutysięcznych pokazana w lustrze z krzywym, ale boleśnie prawdziwym odbiciem. Film miał swoją premierę w dwa tysiące drugim roku i szybko stał się fenomenem. Publiczność cytowała dialogi,
No, I... I... M, no mów, I M.
Krytycy przecierali oczy, a sam Koterski mówił później, że ten sukces go zaskoczył. Nie spodziewał się, że tak wielu ludzi poczuje, że to film o nich.
Nawet dobra dupka w gruszkę. I taka inna. Taka żona.
Filmu kultowego się nie robi, on się kultowy staje w relacji z widzami często po wielu latach. Tego ani nie można zaplanować, ani nawet chcieć. Musi zaistnieć szczególny kontekst zdarzeń. W przypadku Dnia Świra niewątpliwie zaistniał. Tak powiedział filmoznawca profesor Wiesław Godzic. Ciekawostki. Myślicie, że wiecie już wszystko o Dniu Świra? No to sprawdźmy. Ten film kryje w sobie mnóstwo smaczków, zaskakujących faktów i historii, które działy się za kulisami.
I mam taki cytat. Odkryłem już w trakcie zdjęć, kiedy po półmetku mówiłem Markowi Koterskiemu, że go zabiję deską z gwoździem, jeśli jeszcze chwilę będziemy razem pracowali.
jeden. Koterski przywiązywał dużą wagę do tekstu. Każde zdanie i każde słowo miało swoje znaczenie, dlatego aktorzy nie mogli ich zmieniać. Dzień Świra w trzech czwartych został napisany trzynastozgłoskowcem, podobnie jak Pan Tadeusz, co sprawia, że jest rytmiczny i łatwo wpada w ucho.
Może pani trzyma tego psa?
A pan coś jakoś przy tym gmera.
Co gmera? Po prostu plaster poprawiam opatrunek. To mam zamierać, zamrzeć, bo z psem jadę?
Reżyser zapisywał w scenariuszu wszystko, nawet zająknięcia i pauzy. Wszystko musiało być dopracowane do perfekcji. U Marka wszystko jest rozpisane jak w utworze muzycznym. Każda nutka ma znaczenie, każde słowo, każde zająknięcie nadaje rytm następnemu zdaniu. Jeśli wykreślimy choć jedną nutę, to już nie będzie ten sam utwór. Tu nie można niczego wyrzucić. Marek Koterski pamięta miejsce każdego przecinka. dwa. Marek Koterski, pisząc rolę, zazwyczaj od razu wiedział, kto powinien je zagrać. Z postacią Adasia miał jednak problem. W pierwszej wersji Dnia Świra to nie Marek Konrad był obsadzony w tej roli. Początkowo miała ona trafić do kogoś innego. Wiecie do kogo? Do Bogusława Lindy, który jednak odmówił udziału w filmie. Marek, to jest świetne, ale ja się w tym nie widzę. Ja po prostu wiem, że u ciebie będę musiał upuścić krwi, że ty wyciągniesz ze mnie wszystkie soki, a to nie jest ten moment. Wtedy bardzo spanikowany Koterski spotkał Marka Kondrata, który na skutek wypadku samochodowego miał szramy na twarzy. To wystarczyło, by reżyser od razu dostrzegł w nim Adasia Miałczyńskiego. trzy. Zdjęcia do Dnia Świra trwały zaledwie kilka tygodni. Tempo pracy było bardzo intensywne. Sceny kręcono szybko, ale z ogromną precyzją. Koterski miał wszystko dokładnie zaplanowane. Wiedział co i jak chce pokazać i nie było miejsca na improwizację. Film powstał jeszcze na taśmie filmowej, która była bardzo kosztowna. Gdy ekipa przeniosła się do Dębek, plany pokrzyżowały ulewne deszcze. Przez przestoje Koterski był przerażony stratami finansowymi i w pewnym momencie rozważał nawet przerwanie produkcji. Na szczęście dzięki namowom jego syna film udało się doprowadzić do końca.
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato?
Odmień być.
Nie no, daj spokój.
No odmień, no.
No daj spokój.
Gdzie kręcono Dzień Świra? Wielu z nas zna Dzień Świra na pamięć, ale czy zastanawialiście się kiedyś, gdzie dokładnie kręcono ten kultowy film? Pierwszym i najbardziej charakterystycznym miejscem, które od razu przychodzi na myśl, jest mieszkanie głównego bohatera. Choć w filmie jest to fikcyjna lokalizacja, zdjęcia kręcono w prawdziwym mieszkaniu w Warszawie na Żoliborzu. To właśnie tam powstały te kultowe sceny, pełne zakurzonych książek i przygnębiającego szarego wnętrza, które doskonale oddaje stan psychiczny Adasia. I wiecie co? To mieszkanie stało się niemal symbolem filmu, ciasne, z przytłaczającą tapetą idealnie wpasowujące się w jego neurotyczny świat.
Ja też muszę słuchać różnych pańskich odgłosów, kiedy pan ma gości.
Ale to nie koniec, bo Dzień Świra pełen jest warszawskich ulic i punktów, które do dziś mają swój niepowtarzalny klimat. Pamiętacie scenę, w której Adaś jedzie tramwajem, a za oknem przewijają się szare, miejskie widoki? Te ujęcia były kręcone na ulicy Krasińskiego. Kolejna scena, która na pewno zapadła wam w pamięć, to ta w sklepie spożywczym, kiedy Adaś wpada w kolejny kryzys. Ujęcia powstały na ulicy Dąbrowskiego. Koterski wybrał miejsce zupełnie codzienne, które w połączeniu z reakcjami Adasia staje się punktem kulminacyjnym frustracji bohatera.
Mówiąc o zwykłych miejscach, które w filmie stają się areną wewnętrznych zmagań Adasia, nie możemy zapomnieć o jego wizycie w urzędzie. Sceny kręcono na warszawskiej ulicy Słowackiego. Film był kręcony nie tylko w Warszawie. Ważne sceny powstały również na plaży w Dębkach. To miejsce ma szczególne znaczenie dla reżysera i Michała Koterskiego, ponieważ jeździli tam razem, gdy Michał był małym chłopcem. Podsumowując, Dzień Świra to film, który nie tylko wciąga nas w wewnętrzny świat bohatera, ale też świetnie wykorzystuje rzeczywiste miejsca w Warszawie. To dzięki nim film zyskuje na autentyczności, a my oglądając go mamy poczucie, że to wszystko mogło wydarzyć się tu i teraz. A jak wy wspominacie te miejsca? Może któryś z tych warszawskich zakątków szczególnie zapadł wam w pamięć? Dajcie znać w komentarzach. Najlepsze teksty. Pewnie każdy z Was ma te swoje niezapomniane sceny z Dnia Świra, które wracają do głowy za każdym razem, gdy pomyślicie o tym filmie. Dajcie znać w komentarzach, która z nich jest Waszą ulubioną.
Czasem, choć bardzo rzadko, wystarczy do czterech, zwykle jednak becuję, poleruję dalej do siedmiu lub trzynastu.
To be, or not to be. O tym też nie słyszałeś.
Co ci się stało?
Przypieprzyłem się w skrzynkę.
Ja, zajebiście.
No co mi pani sra tu nim pod moim oknem?
To przecież tylko pies tylko.
To co, że pies? Wrócicie na jak siądę do pracy!
Obsada. A teraz przenieśmy się na chwilę do samej obsady, bo to właśnie dzięki niesamowitym aktorom Dzień Świra stał się takim kultowym filmem, który zyskał miano klasyki polskiego kina.
Kobiety inaczej się odnoszą, ale nie do spychacza, który mnie spy popycha jak jakiś buldożer.
Mężczyznę bym dotknęła, ale nie pana.
To właśnie ich talent i zaangażowanie sprawiły, że te postacie na zawsze pozostaną w naszych pamięciach. Niestety niektórych z nich już nie ma wśród nas. Janina Traczykówna, Bogusław Sar, Anna Przybylska czy Piotr Machalica. Ich obecność w Dniu Świra była niezastąpiona, a ich talent i twórczość będą żyły w pamięci kolejnych pokoleń.
Bo może dowiedziałby się pan o sobie rzeczy.
No, nie sądzę, by ktoś mógł przedstawić mi mnie w gorszym świetle niż sam siebie widzę.
I to już wszystko, jeśli chodzi o Dzień Świra. Mamy nadzieję, że dzięki temu materiałowi odkryliście kilka ciekawostek, które sprawią, że ten kultowy film będzie dla Was jeszcze bardziej wyjątkowy. Jeśli lubicie takie materiały o filmach, wkrótce na pewno pojawią się kolejne pełne kulis, ciekawostek i filmowych tajemnic, które warto poznać. Zasubskrybujcie nas, żeby nie przegapić żadnego z nich, a teraz dzięki, że byliście z nami do końca i do następnego.